Okej, dzisiaj jest środa, kolejny dzień podróży, zmieniamy otoczenie, zmieniamy krajobraz, jedziemy do północnej Karoliny, na Cape Hatteras. Pogoda ładna, wygląda wszystko dobrze, szerokiej drogi. Wiemy, że jesteśmy na południu, zaczynają się pola bawełny. Virginię objechaliśmy wcześniej w tym roku, włącznie z tą trasą przez Chesapeake Bridge and Tunnel. I jest o tym osobny film, więc tym razem przejdziemy od razu do sedna, czyli do północnej Karoliny. Ach, południe. Temperatury dalej rosną, a ceny benzyny spadają. Nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz płaciliśmy poniżej 3 dolarów. Wjeżdżamy teraz na tereny o fascynującej geografii. Outer Banks to łańcuch wysp o długości ponad 300 km, rozciągający się wzdłuż wybrzeża północnej Karoliny. Wyspy są praktycznie wyłącznie wydmami z piasku i jako takie są niewiarygodnie niestabilne. Praktycznie po każdym sztormie ukształtowanie tego wybrzeża się zmienia. Wyspy się łączą albo rozdzielają, powstają na nowo albo znikają. Nie powstrzymuje to ludzi przed budowaniem tu całych miast na potrzeby wakacyjnych turystów, bo w sezonie letnim jest to region niesłychanie atrakcyjny. Mówimy tu dosłownie o budowaniu zamków, no dobrze, domów letniskowych na piasku. No właśnie, jak mówiłem, droga zniknęła po jakimś sztormie, obok wybudowano most, ale nasz GPS jeszcze o tym nie wiedział i tak nas pokierował. Musieliśmy odczepić jeepa i wykonać rygiem manewr zawracania w 15 rzutach. Na szczęście wszystko się udało i dotarliśmy na camping. Camping należy do sieci KOA, czyli Campgrounds of America. Lubimy się u nich zatrzymywać, bo trzymają w miarę porządne standardy, a także wprowadzają przybyszów na ich miejsce. No, jechaliśmy, jechaliśmy i w końcu dojechaliśmy na Outer Banks do Rodanthe.
Załapaliśmy się nawet na zachód słońca nad Pamlico Sound. Outer Banks to jedno z niewielu miejsc w USA, gdzie można również zobaczyć wschód słońca. Trzeba tylko wstać z łóżka odpowiednio wcześnie. Nie jest tutaj.
Nagraj telefonem.
Cześć, mały. Cześć, Atlantyk. Lovely day on the beach.
Tak jest.
Nasz kamping jest w miejscowości Rodanthe na wyspie Hatteras. Jedziemy teraz na południowy koniec wyspy, na przylądek Hatteras. Latarnię na przylądku Hatteras, czyli Cape Hatteras Lighthouse, wybudowano w 1870 roku i jest to druga co do wysokości ceglana latarnia na świecie, po latarni w Świnoujściu, która jest o metr wyższa. Byliśmy tutaj blisko 30 lat temu, kiedy latarnia stała gdzieś tu, na plaży. Groziło to jej zawaleniem i w roku 1999 zdecydowano się na relokację dalej od wybrzeża. Nie było to łatwe, ale latarnię przesunięto w całości i bez uszkodzeń blisko 900 metrów w głąb lądu na jej obecne miejsce. Pea Island National Wildlife Refuge to miejsce, gdzie zimują prawdziwe snowbirds. Nie emeryci z Kanady i Nowej Anglii, tylko łabędzie z tundry i rozmaite kaczki z dalekiej północy. Jest ich tu mnóstwo. Latarnia na Bodie Island stoi tu od 1872 roku. Kiedyś stała znacznie bliżej wody, ale zmieniająca się ustawicznie linia brzegowa odsunęła ją o dobrą milę w głąb lądu. W przeciwieństwie do tej latarni na Cape Hatteras, którą trzeba było ratować przed zbliżającymi się falami.
Zresztą Bodie Island nie jest już wyspą od 1811 roku, kiedy to huragan połączył ją z Currituck Banks, tym półwyspem na północ stąd, gdzie leżą miasta Nags Head i Kildare. Nazwa pozostała, bo w tych stronach co jest wyspą, a co półwyspem, może się zmieni w ciągu jednej nocy, więc po co powodować terminologiczne zamieszanie. Okej, wracamy na camping. Z powodu tych ciągle zmieniających się wysp i półwyspów i mielizn, tutejsze wody zasłużyły sobie przez stulecia na miano cmentarzyska Atlantyku. Nawet dziś, w czasach elektronicznych chartplotterów i satelitarnej nawigacji, takie przypadki są na porządku dziennym. Tego żeglarza udało się uratować, ale wątpię, aby łódź udało się ocalić. A szkoda. No dobrze, pora przerwa na lunch. Idziemy nad morze.
Trzeba wyprowadzić żonę.
Bo inaczej ona przesiedzi cały czas przy swoim komputerze. Camping jest praktycznie na plaży, trzeba więc korzystać. Jakoś nam się pogoda popsuła, nie?
W ogóle chodzą po naszym dachu, coś lubią chodzić.
Właśnie.
To my nie zarośliśmy tam. A weź zrób.
Wright Brothers Memorial. Tu na tym polu odbył się pierwszy lot samolotem. National Memorial Braci Wright upamiętnia miejsce, gdzie 17 grudnia 1903 roku, prawie dokładnie 120 lat temu, odbył się pierwszy lot urządzenia, które bracia Orville i Wilbur Wright, właściciele warsztatu rowerowego z Ohio, wymyślili, zbudowali i wypróbowali właśnie tu. Jest tu teraz muzeum, zrekonstruowana replika tego pierwszego samolotu, obowiązkowy Ranger Talk i oczywiście miejsce, gdzie to wszystko się odbyło. Tu wystartował Flyer One, takiej szyny startowej, i poleciał o tam. Odbyły się 4 loty, z których najdłuższy trwał 59 sekund na odległość 260 metrów. Obelisk na wzgórzu odsłonięto w 1932 roku z udziałem Orville'a. Wilbur zmarł 20 lat wcześniej na tyfus. Wbrew legendom żaden z braci nie zginął w katastrofie samolotowej.
Naturalnej wielkości rzeźby postawiono tu w 100. rocznicę w 2003 roku. Pokazuje to moment, kiedy Flyer One oderwał się od ziemi po raz pierwszy. Rzeźby są interaktywne, można z nimi interagować, co stanowi nie lada atrakcję dla dzieci bez względu na wiek. Niedziela, 12 listopada, ostatni dzień naszego pobytu na Outer Banks i pogoda jest do chrzanu albo gorzej. Pada deszcz, wieje wiatr, naszym domem trzęsie, Ela się martwi, że odfruniemy. No i tyle, musimy siedzieć do jutra. Więc w międzyczasie zajmujemy się na przykład robieniem filmów i patrzeniem na przelatujące chmury. Kupiliśmy takie RV, żeby Ela mogła sobie ucinać drzemkę w taki dzień jak dzisiaj. O, właśnie. Pada już od wczoraj pada, od wczoraj południa, nie? I jeszcze będzie padało do dzisiaj do godziny 5. Hej, jesteś tam?
Jestem, jest mi bardzo dobrze i ciepło.
No dobrze. To dobrze, jak komuś jest dobrze. Ostatni wieczór w Rodanthe trzeba się pożywić w lokalnej restauracji.
A my znów w drodze. To jest chyba 11 albo 12 dzień podróży. Teraz musimy, jak zwykle zaczynamy ją od napicia się. Kto się nie napije, ten nie jedzie. Jest to piękna stacja benzynowa z bardzo szerokim wjazdem i wyjazdem, więc sama rozkosz. Mamy do przejechania z 200, 300, około 200, ponad 200 mil. Staramy się robić 200-300 mil dziennie, bo inaczej to kierowca, a i pasażer są zmęczeni.
Jedziemy znowu na północ, na Pea Island. Nie jest to teraz tak naprawdę osobna wyspa, tylko przedłużenie Hatteras Island, a na prawo od nas jest ten przesmyk, który pojawia się lub znika przy okazji sztormów. Dlatego właśnie wybudowano ten most, który stanowi jedyne stałe połączenie drogowe całej wyspy Hatteras z resztą świata.
A to już inny most, który łączy Pea Island z Bodie Island i całą północną częścią Outer Banks. I oto opuszczamy Outer Banks i jedziemy na zachód przez Roanoke Island. Jest to miejsce słynne z tego, czego tu nie ma. Lost Colony, czyli zaginiona kolonia, to pierwsza angielska kolonia w Ameryce. Założono ją w 1585 roku, ale gdy ponownie przypłynął tu okręt z Anglii w 1590, po kolonistach został tylko kryptyczny napis na drzewie. Do dziś nie wiadomo, co się tak naprawdę stało. A była wśród nich Virginia Dare, pierwsze angielskie dziecko urodzone w Ameryce. Jedziemy właśnie przez most nazwany jej imieniem. I po raz kolejny przekraczamy ICW, Intercoastal Waterway. Tym razem jest to dobrze znana żeglarzom Alligator River. No cóż, jazda na południe o tej porze roku powoduje niestety, że słońce na ogół świeci w oczy. I w końcu dotarliśmy do naszego następnego celu, Wilmington, North Carolina. Będziemy tu przez kilka dni, ale o tym już w następnym odcinku.